Witam wszystkim. Tutaj mamy hosa zakupy. To będziemy kupić, czyli testujemy, jak wygląda w środku. Także zapraszamy. Witam wszystkim. Dzisiaj opowiem o zakupy. Jestem Dawid. Mój kanał YouTube Dawidadb. Błagam się, proszę, łapy w górę oraz subskrypcję. Jeśli mogłobyś, napisz mi komentarz. Tylko że bardzo ze mną, no niestety powoli się tak mocno. O, tak się może widać.
No dobra, nie będzie na pół, pół, pół. Dobra, dzisiaj opowiem o zakupy. Przynosi się worek do przechowania futer ochrony trzeci rozmiar torebka dla GoPro Hero 76542. Też mogło być 8. Xiaomi i Siam aktora torba na aparat. Przenosi jej worek do przechowywania futer ochrony trzeci rozmiar torebka. I to samo ja mówię, kurde, przepraszam bardzo, nieważne. Tak wygląda. Takie duże rozmiary. Opis materiał byli 1680. Materiał podwójny wykłada się komki. Miał rozmiar mały 6,5 17,5 12,3 cm, średni 6,5 8 12,5 7 28 cm, duży 6,5 3 22,7 szerokość i 33,5 cm. Waga około 200, tutaj małe gram, średni 380 gram, średni to jest, a duże 5 gram. Na GoPro 7654211 kamery do aparatu Xiaomi, na Siam kamerę Haratatyczka. To może być wykonywanie ręce i może być zawieszenie na plecak. Drugi moduł i projekt za darmo, aby ponieść różne aktualizacje wyświetlanu od potrzebnego rezerwacji, remoncie, naprawie lub aktualizacja do przechowywania masywne aktory pakiet do przechowywania. Trzeci. Warta powieszona jest odporna na wziąty, odporna na suszy, nie poślizgu i oddychająca. Tkanina jest przyjazna dla środowiska i bez smaku. 4. Funa wartowa, komka liner, projekt anty, aktoria kolity tarsze. Piąty. Futier górny zamek później, zamek później, wciny. Taśma jest zaprojektowana, aby być wykonane i twarde. Wartowe opakowanie dobra, torba do przechowywania dla GoPro, dla Xiaomi. No dobra, teraz pokażę wszystko taki duży szyłem. Naprawdę fajny mega. Dobra, jedziemy.
Uwaga. 3, 2, 1, ta ta ta. Bardzo fajny duży je. Pokażę ci na kamerę, jak wygląda kamery.
Widzieliśmy? No to mam nadzieję, że spodobało się. I takie razem łapy w górę, prosimy, napiszmy komentarz, bardzo ciekawy to zakupy. Nie? Taki test podobny, no niestety. I oraz operacja. Dziękujemy.